Myślę, że to jest bardzo cenna lektura w takiej kulturze, w której często postrzegamy Boga jako takiego naszego, takiego naszego, takiego naszego ziomka, kogoś na naszym poziomie. Ignorujemy ważne cechy Bożego charakteru.
Chrześcijański ro- rozwój to także czytanie książek, rozwój umysłu. I zastanawiam się, jakie książki chrześcijańskie byś poleciła, czy to młodym chrześcijanom, czy to właśnie chrześcijanom, którzy są aspirującymi intelektualistami, mają ambicje, żeby przeczytać coś, coś ciekawszego, poważniejszego.
Myślę, że pierwszą książką, którą bym wspomniała, jest autobiografia C S Lewisa, Zaskoczony radością. Książka ta łączy wszystkie wątki, które praktycznie pojawiają się w twórczości Lewisa. Jest to historia jego drogi do wiary, w której mówi on o tym, jak pewne doświadczenia w jego życiu, doświadczenia czegoś, co nazywał właśnie radością, przygotowały go na zrozumienie tego, czym jest chrześcijaństwo, że na zrozumienie jego prawdy i tego, jak wypełnia ono pragnienia, które człowiek ma, a nawet nie wie, skąd się biorą. Myślę, że, myślę, że historia Lewisa jest, jest bardzo interesująca, zwłaszcza e, droga od ateizmu e, do chrześcijaństwa i może być też bardzo budująca e, pod kątem głoszenia Ewangelii innym.
Hmm. Jak tak mówisz o Lewisie, o tej książce, w której on opisuje swoją drogę od ateizmu do chrześcijaństwa, to przychodzi mi do głowy inna książka Tima Kellera, pastora w Nowym Jorku, Bóg, czy są powody, aby wierzyć? I to jest taka książka, w której Keller opisuje z jednej strony odpowiedzi na takie typowe wątpliwości czy pytania, w jakie ludzie stawiają dzisiaj chrześcijaństwu, czyli to, czy nauka wyklucza istnienie Boga, czy idea piekła jest nie do pogodzenia z ideą dobrego Boga, a z drugiej strony też przedstawia takie pozytywne argumenty za tym, że chrześcijaństwo jest, jest prawdą. I to jest moim zdaniem jedna z najbardziej inteligentnie napisanych książek apologetycznych, które właśnie trafiają bardzo dobrze w takie współczesne pytania, jakie ludzie stawiają sobie na drodze do wiary.
Myślę, że jeżeli chodzi o współczesne pytania, to jest też oczywiście pytanie o wiarygodność tekstu biblijnego. I bardzo fajną książką, którą mogę zdecydowanie polecić, jest Czy możemy ufać Ewangeliom Petera Williamsa. Jest to książka bardzo przystępnie napisana, a porusza te najbardziej kluczowe zagadnienia związane z wiarygodnością, zwłaszcza Nowego, Nowego Testamentu i Ewangelii, czyli podstawowych problemów, czy możemy ufać tekstowi, który mamy, co zrobić z miejscami, które są pozornie sprzeczne czy niekonsekwentne, jak ustosunkować się do, do tekstu, który został przekazany, do mm, cytowania słów Jezusa. Te wszystkie zagadnienia są w bardzo mm, przystępny i klarowny sposób e, przedstawione. E, Myślę, że dla każdego może być to wartościowa lektura.
Jak tak mówimy o książkach współczesnych, to też myślę, że warto też pamiętać o tych najstarszych tekstach chrześcijańskich. I, i takim tekstem, który przychodzi mi do głowy, jest, jest zbiór pism ojców apostolskich, czyli tych pisarzy chrześcijańskich, którzy pisali w pokoleniu zaraz po zamknięciu się kanonu Nowego Testamentu, a więc na przełomie pierwszego i drugiego wieku, w drugim wieku. Takich autorów jak Ignacy Antiocheński, Klemens Rzymski, czy, czy takie teksty jak List Barnaby czy Didache. Po polsku ukazała się antologia tych tekstów w wydaniu księdza profesora Marka Starowiejskiego oraz profesora Anny Świderkówny. I, I w ogóle myślę, że też tak cała kategoria ojców Kościoła jest, jest taką bardzo wartościową kategorią tekstów teologicznych. Niektóre są oczywiście trudniejsze, bardziej ambitne, wymagające być może pewnej szerszej wiedzy na temat starożytności, ale niektóre z nich są też takie bardzo, bardzo przystępne i, i wartościowe. I po polsku ukazuje się całkiem sporo tego typu e, tłumaczeń z greki czy z łaciny, czy z innych języków, które, e, które na pewno są godne polecenia.
Też przeskakując trochę w historii, mamy też bardzo dużo pism reformatorów, które zostały przetłumaczone. Mamy sporo komentarzy Lutra. E, mamy też część instytucji e, czy zasad religii chrześcijańskiej Jana Kalwina, które okazały się niedawno. I myślę, że to są wartościowe teksty zarówno pod względem historycznym, zrozumienia rozwoju doktryny, jak i też pod względem osobistego rozwoju duchowego, zrozumienia pewnych prawd, usystematyzowania sobie wielu, wielu doktryn, a przy okazji zobaczenie, jak one później ukształtowały chrześcijaństwo. Więc myślę, że zwłaszcza to, co wiele zostało już wydane, więc myślę, że warto, warto z tego korzystać.
Spośród wspomnianych właśnie przez ciebie tekstów reformacyjnych mi od razu przychodzi do głowy katechizm heidelberski, który był, był tekstem przygotowanym na potrzeby Kościoła w Palatynacie Reńskim. I to był po prostu katechizm, czyli forma pytań i odpowiedzi, która przedstawia podstawy wiary chrześcijańskiej w oparciu o, o skład apostolski, o credo apostolskie, o wykład dziesięciu przykazań i o modlitwę pańską. I to jest jeden z takich najbardziej pastoralnych tekstów. On z jednej strony porządkuje doktrynę chrześcijańską w systematyczny sposób, przedstawia podstawy wiary chrześcijańskiej, ale z drugiej strony jest bardzo taki duszpasterski, zwraca się do nas takimi pytaniami jak w czym znajdujesz nadzieję w życiu i wobec śmierci. Mi też przychodzi do głowy od razu jeszcze taki tekst, tak w kontekście tekstów, które systematyzują doktrynę chrześcijańską, Przewodnik po teologii Jima Packera. To jest kolejna taka książka, która w bardzo przystępny sposób przedstawia teologię chrześcijańską. Tam dosłownie każda doktryna na jedną, dwie strony krótkiego rozdziału, które też są tak napisane z takim duszpasterskim zacięciem, nie? Takim chęcią pokazania jednocześnie całości doktryny chrześcijańskiej, ale też pokazania, że ta doktryna chrześcijańska jest czymś bliskim życiu chrześcijanina.
To w tym sensie też R C Sproul bardzo klarownie przybliża doktrynę świętości Boga w swojej, w swojej książce, która też została przetłumaczona na polski pod tytułem Świętość Boga. Myślę, że to jest bardzo cenna lektura w takiej kulturze, w której często postrzegamy Boga jako takiego naszego, takiego naszego, takiego naszego ziomka, kogoś na naszym poziomie. Ignorujemy ważne cechy Bożego charakteru i jakby nasze, nasze doświadczenie chrześcijaństwa przez to bardzo na tym cierpi. I Sproul przechodzi też przez e, historię Kościoła, zastanawia się, jak e, doktryna świętości Bożej wpływała między innymi właśnie na e, bohaterów reformacji, e, na, na wielu późniejszych wierzących. Więc myślę, że to być, może być to dobre przypomnienie w, w naszej e, epoce, która, która tak bardzo kładzie nacisk na coś innego.
Hmm. Jak już jesteśmy przy klasykach, to też takim absolutnym klasykiem literatury chrześcijańskiej jest e, książka świętego Augustyna Wyznania. E, I to znowu trochę podobnie jak um, wspomniana książka Lewisa, to też jest taka trochę duchowa autobiografia, jest książka, w której też Augustyn przedstawia wątki związane ze swoją własną drogą wiary, a, a jednocześnie jest to też taka bardzo subtelna książka filozoficzna, chociażby rozważania o czasie są takim klasycznym, wręcz filozoficznym wykładem z punktu widzenia wiary chrześcijańskiej, więc to też jest taka książka, e, którą chrześcijanie powinni czytać i, i, i poznawać.
Mówiliśmy trochę o reformacji i, i, ojce, i bohaterach reformacji, reformatorach, których na pewno warto czytać. Książką, która trochę pokazuje kontekst kulturowy reformacji, ten świat, w którym te wszystkie przemiany się działy, jest Marka Luther, historyka o imieniu Andrew Pettegree. Jest to bardzo interesująca książka, ponieważ pokazuje, jak rola druku, który został wynaleziony krótko przed, przed początkiem reformacji, wpłynęła i umożliwiła na tak szerokie rozprzestrzenienie się reformacyjnych idei. I myślę, że to bardzo adekwatnie pokazuje, jak w reformacji Bóg splótł wiele czynników, zarówno właśnie tych, tego wynalazku, który mógł potem roz, rozprzestrzenić tę ideę na całą Europę, a także potem na, na inne kontynenty. Także jest to wspaniały historyczny wstęp i też bardzo, bardzo, bardzo przyjazny dla czytelnika.
I, I w ogóle pozostając w klimatach historii, mi się wydaje, że po polsku mamy bardzo dużo wartościowych publikacji historycznych, chociażby na temat wspomnianego Lutra. Tak, mamy przecież e, biografię Lutra pióra Rolanda Bentona, mamy biografię pióra, pióra Lyndall Roper, mamy e, przetłumaczone na polski e, biografię Heiko Obermana, e, więc e, mamy całkiem sporo tekstów, e, książek historycznych po prostu traktujących o reformacji, czy chociażby książka Alistaira Musgravesa na temat Kalwina. E, więc to też są bardzo wartościowe teksty, które przybliżają nam konkretny okres w historii chrześcijaństwa i które również powinny być czytane, poznawane i, i pod, takim, pod, pod kątem tego, w jaki sposób reformacja kształtuje współczesne chrześcijaństwo, kulturę Zachodu, czy, czy nasze własne myślenie.
Może jeszcze nawiązując do biografii, myślę, że książką, która bardzo mnie ukształtowała w jakimś sensie, jest W cieniu Wszechmogącego autorstwa Elisabeth Elliot. Jest to biografia jej męża, złożona głównie z jego pamiętników. Był to misjonarz, który, który zginął w Ekwadorze wraz ze swoimi przyjaciółmi, kiedy pojechał tam, by głosić Ewangelię plemieniu, do którego jeszcze nikt wcześniej nie dotarł. I jest to, wydaje mi się, bardzo inspirująca historia młodego człowieka, którego pasją było głoszenie Ewangelii i który nie bał się kosztu, który, który może to przynieść. Wydaje mi się, że jest to dobre przypomnienie, by własne życie umieszczać w perspektywie, by widzieć, jak mało czasu mamy i by dobrze go wykorzystywać. Właśnie Jim Elliot powiedział coś takiego i to też jest częścią tej książki, żeby wykorzystywać każdą sytuację, którą mamy, ze względu na to, że to jest Boża wola dla nas. I myślę, że dla każdego chrześcijanina będzie to cenne.